Masz w domu dwulatka? Jeśli myślisz, że twoje dziecko to najbardziej uparte stworzenie na ziemi, to gratulacje, masz zdrowego dwulatka. Teraz pytanie, jak nie zwariować i przy okazji wychować człowieka, który nie rzuca się na podłogę w supermarkecie? O tym właśnie porozmawiamy. Dwulatek. Mały anarchista czy po prostu rozwijający się człowiek? Dwulatek to istota, która dopiero uczy się zarządzać swoimi emocjami. Wyobraź sobie, że jesteś w nowym kraju, gdzie wszyscy mówią w dziwnym języku, a ty nie masz pojęcia, jak zamówić kawę. Frustrujące, prawda? No właśnie. Tak właśnie czuje się twoje dziecko, kiedy czegoś chce, ale jeszcze nie do końca wie, jak to wyrazić. Efekt: krzyk, płacz, rzucanie się na podłogę. Przykład: jesteś w sklepie, a twój dwulatek chce czekoladę. Mówisz nie, a on wpada w szał, jakby właśnie oznajmiono mu, że już nigdy nie będzie mógł oglądać ulubionej bajki. Dlaczego? Bo jego mózg dopiero uczy się radzenia sobie z odmową i nie umie jeszcze przyjąć tego na spokojnie. Ćwiczenie. Następnym razem, gdy dziecko się złości, nie mów od razu uspokój się. Powiedz, widzę, że jesteś zły, bo nie dostałeś czekolady. To naprawdę trudne, prawda?
Baticie.
Taki komunikat sprawia, że dziecko czuje się zrozumiane, a jego emocje zostają nazwane. To pierwszy krok do ich regulacji. Dlaczego nie? To ulubione słowo dwulatka. Dziecko w tym wieku zaczyna odkrywać, że ma własną wolę. I testuje ją na tobie. Mówisz, załóż buty, on mówi nie. Mówisz, czas na kąpiel, on znów nie. To nie oznacza, że wychowujesz przyszłego buntownika, tylko że twoje dziecko testuje granice. Sprawdza, na ile może sobie pozwolić. Przykład, mówisz, załóż kurtkę, a on na to nie.
Baticie.
Zamiast wdawać się w walkę, spróbuj dać mu wybór. Chcesz założyć kurtkę teraz czy za dwie minuty?
Baticie.
To sprytny sposób na oszukanie jego potrzeby kontroli, bo nadal czuje, że to on podejmuje decyzję. Ćwiczenie. Przez jeden dzień spróbuj podawać dziecku dwie opcje, zamiast wydawać polecenia. Chcesz zjeść jabłko czy banana? Założysz czerwone czy niebieskie skarpetki?
Baticie.
Zobaczysz, że konfliktów będzie mniej. Histeria w miejscu publicznym. Jak nie umrzeć ze wstydu. Każdy rodzic to przeżył. Dziecko kładzie się na ziemi w sklepie i krzyczy, jakby było torturowane. Czujesz spojrzenia innych ludzi i masz ochotę zniknąć. Ale spokojnie. Oni też kiedyś to przeżyli. Co robić? Przede wszystkim nie reagować złością. Dwulatek nie robi ci tego na złość. Jego emocje są dla niego za duże, nie umie ich jeszcze kontrolować. Możesz pomóc mu przejść przez to, ale nie uciszając go na siłę, tylko pomagając mu wrócić do równowagi. Przykład. Jesteś w supermarkecie, a twoje dziecko krzyczy, bo nie chcesz mu kupić zabawki. Możesz powiedzieć: widzę, że jesteś smutny, bo bardzo chciałeś tę zabawkę. Chodź, usiądziemy na chwilę i porozmawiamy. To trudne, ale pokazuje dziecku, że emocje są okej. Trzeba się tylko nauczyć je regulować. Ćwiczenie. W domu baw się z dzieckiem w emocje. Udawajcie różne emocje, złość, radość, smutek i nazywajcie je. Dzięki temu dziecko lepiej zrozumie, co się z nim dzieje, kiedy następnym razem wybuchnie złością. Czas na małą zmianę perspektywy. Czy twój dwulatek jest naprawdę niegrzeczny? Czy może po prostu jest dwulatkiem? W tym wieku dziecko przechodzi rewolucję emocjonalną i poznawczą. W jednej chwili tuli się do ciebie jak mały aniołek, a w następnej leży na podłodze w supermarkecie, wyjąc jak syrena alarmowa. Przykład z życia. Pewna mama opowiadała mi, że jej syn dosłownie rzucił się na ziemię w sklepie, bo nie pozwoliła mu kupić paczki żelków. Krzyk, łzy, desperacja. Ludzie się patrzą. A ona spokojnie usiadła obok niego i zaczęła cicho mówić. Widzę, że jesteś bardzo, bardzo smutny. Chciałeś te żelki, prawda?
But
Dziecko zdziwione przestało krzyczeć, popatrzyło na nią i ostatecznie wstało. Po prostu się uspokoiło, bo poczuło, że jego emocje są rozumiane. Ćwiczenie. Spróbuj przez cały dzień, zamiast mówić nie rób tego, nie krzycz, nie bij, opisywać emocje dziecka i mówić, czego od niego oczekujesz. Zamiast nie rzucaj tymi klockami. Spróbuj, widzę, że jesteś zły, ale klocki są do budowania, a nie do rzucania. Możesz rzucać piłką, jeśli chcesz. Zobaczysz różnicę. Dlaczego dwulatki robią wszystko na nie? Bo uczą się niezależności. Wyobraź sobie, że budzisz się nagle w świecie, w którym możesz chodzić, mówić, samodzielnie coś robić, ale dorośli wciąż traktują cię jak bobasa. Masakra, prawda? Znajoma mama opowiadała mi, że jej córka kompletnie oszalała, gdy próbowała jej pomóc założyć buty. Zaczęła krzyczeć, uciekać, kopać. Brzmi znajomo. Rozwiązanie? Dwa wybory. Zamiast mówić załóż buty, powiedziała chcesz założyć te czerwone buty czy niebieskie? Decydujesz.
But
Dziewczynka momentalnie się uspokoiła i sama wybrała.
Przez najbliższy tydzień testuj metodę dwóch wyborów. Zamiast musisz iść spać, to powiedz, chcesz przeczytać książkę przed snem, czy posłuchać bajki?
Bapticie.
Małe decyzje dają dziecku poczucie kontroli, a tobie święty spokój. Histeria w miejscach publicznych. Co robić, gdy wszyscy się patrzą? Nie będę owijać w bawełnę. To najgorsza część bycia rodzicem dwulatka. Krzyk, tupanie, płacz i te spojrzenia ludzi, które zdają się mówić, nie umiesz wychować dziecka. Mój znajomy tata opowiedział mi kiedyś, jak jego syn dostał ataku histerii na placu zabaw, bo piasek się nie układał tak, jak on chciał. Był wściekły, rzucał łopatką, walił piąstkami w ziemię. Ludzie patrzą, a on, zamiast krzyczeć czy grozić, powiedział: widzę, że się zdenerwowałeś. Masz ochotę na duże przytulenie, czy chcesz chwilę pobyć sam?
Bapticie.
Synek wybrał przytulenie i po minucie wszystko minęło. Przygotuj się mentalnie na kolejną histerię. Wymyśl, co powiesz, gdy to się stanie. Powtarzaj w myślach. Nie muszę uspokajać dziecka dla innych ludzi. Moim zadaniem jest być jego przewodnikiem, nie cyrkowcem dla otoczenia. Brzmi banalnie, ale działa. Jak nie zwariować, kiedy dwulatek robi wszystko po swojemu? Masz czasem wrażenie, że twoje dziecko to mały tyran, który kontroluje całe twoje życie? No cóż, jest w tym trochę prawdy, ale możesz przejąć stery, bez krzyku i frustracji. Jedna mama opowiadała mi, że jej synek miał obsesję na punkcie drzwi. Chciał je otwierać i zamykać milion razy dziennie. Doprowadzało ją to do szału. W końcu zamiast mówić przestań, zaczęła używać techniki tak, ale powiedziała tak, możesz zamykać drzwi, ale tylko trzy razy, a potem idziemy się bawić. Działało. Spróbuj techniki tak, ale przez cały dzień. Dziecko chce biegać boso po dworze. Tak, możesz cho... boso, ale tylko po trawie, nie po chodniku. Zamiast kłótni masz kompromis. Czy to normalne, że czasem masz dość? Tak. I wiesz co? To nie znaczy, że jesteś złą mamą. To znaczy, że jesteś człowiekiem. Jedna mama wyznała mi kiedyś, że zdarzyło jej się wyjść do łazienki i zamknąć się tam na pięć minut, żeby odetchnąć od krzyku swojego syna. I wiecie co? To było najlepsze, co mogła zrobić. Bo gdy wyszła, była spokojniejsza. Znajdź swój bezpieczny azyl.
Miejsce, w którym możesz na chwilę odetchnąć, gdy masz dość. Może to być łazienka, balkon, kuchnia. Ważne, żebyś wiedziała, że masz prawo do przerwy. Dwulatki to małe wulkany emocji, które testują granice, uczą się niezależności i przy okazji doprowadzają nas do szału. Ale zamiast walczyć, lepiej nauczyć się ich języka. Empatia, wybory, spokój i trochę humoru to klucz do przetrwania. A teraz twoja kolej. Spróbujesz dzisiaj jednej z tych metod? Jeśli tak, daj znać, jak poszło. Podziel się proszę w komentarzu swoją opinią. Może masz jakieś ciekawe doświadczenia, o których chcesz napisać.